O, to było dobre! Kto to zrobił?
Dobra, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Steve'em, Kubix jest latającym gastem, który atakuje śnieżkami. A tutaj mamy od mojej prawej strony Maciek.
Nie są śnieżki.
Cii.
Cześć.
Asper.
Cześć.
Angular.
Siema.
Filip.
Siema.
Polski Pingwin. Stu!
Ping.
Obudź się.
Jest!
No, Pabel.
Siemango.
Kon.
Siema.
Masterczulekk.
E, cześć.
<laughs> Dobra, i słuchajcie, jest, jest to druga część naszych igrzysk budowania, tym razem jest to troszeczkę bardziej rozwinięte. E, nasi zawodnicy będą musieli wybrać po jednej osobie ze swojej drużyny, która będzie się spinać po parkurze, żeby zdobyć materiały. Od momentu, kiedy zbiorą materiały w dużych skrzynkach, będą mogli zawodnicy się móc zacząć tutaj spychać. Jeżeli zdecydują się pójść wyżej, być może zdobędą oni trzy bloki żelaza dla swojej drużyny oraz troszeczkę szkła. Ich zadaniem jest zbudowanie twierdzy netherowej na, że tak powiem, że na ziemi i mają na wykonanie tego zadania trzydzieści minut, co obejrzycie w timelapsie. Zatem rozłączcie się tutaj ode mnie już z tej konfy, pójdźcie sobie na oddzielne i zaraz się widzimy, jak już w zasadzie zaczną oni tutaj biegać, żeby zdobyć materiały oraz budować.
Okej, jak możecie zauważyć, nasi zawodnicy zbudowali obydwie neterowe fortecy. Wiem, że tutaj przez e, nie było tego wszystko idealnie tak widać, jednakże jeżeli bym sobie latał tak naokoło i wszystko pokazywał w przyspieszonym tempie, to by was aż oczy rozbolały. E, dlatego myślę, że tak będzie lepiej. Zatem po kolei tutaj mamy dach a la J J. <laughs> I to jest drużyna Alfa, do której składu należał e, między innymi Maciek, Asper, Angular oraz P L Minecraft kropka P L. Zobaczmy, co oni tutaj zrobili na piętrze. Tutaj mają troszeczkę takie małe podświetlenie z lawy. Tutaj jest troszeczkę drzew, brak jednego schodka, nie wiem dlaczego. E, dobra, ale nie będę tego jeszcze tutaj o to czepiał. Ogólnie ten dach wydaje mi się troszeczkę nieogarnięty. Jednakże prezentuje się to na poddaszu, że tak powiem, całkiem fajnie. Tutaj jest dywan e, ciekawie nawet zrobiony i zastanawiam się, po cholerę tutaj są podwójne schody, skoro oni mają już tutaj zrobiono, zrobione jedno... A nie, czekajcie, ponieważ to jest na wieży, jednakże a, troszeczkę zwalili te schody, ponieważ nie można o tak sobie wejść, no ale dobra, nie będziemy się czepiać o takie szczegóły. No i z tej strony oni mają wieżę. Tak jakoś mi się wydaje, że ta twierdza e, <laughs> jest troszeczkę podobna do tej, to znaczy ta do tamtej, ponieważ e, tamta została zbudowana troszeczkę wcześniej. Jednakże ogólnie ich twierdza prezentuje się całkiem dobrze, chociaż ja, mi osobiście trochę te drzewa nie pasują. Okej, zobaczmy teraz e, twierdzę bez nazwy. <laughs> Twierdza bez nazwy. Tutaj troszeczkę wnętrze jest ciekawiej zrobione, jest dużo więcej przestrzeni. Wygląda to bardziej jak twierdza, niestety został zostawiony workbench minus pięćdziesiąt tysięcy punktów. Jest tutaj malutki komineczek zrobiony, zapewne na podstawie netherracku. Widzimy, że tutaj jest wyjście, że tak powiem, na takie miejsce, gdzie będzie można sobie strzelać, na taki balkonik, o, o tak to określę. A tutaj w zasadzie jest taka wieża bez przeznaczenia. Mamy S K K F, a S K K F, pomachaj, cześć. No.
A co tutaj jest jeszcze ciekawego? Jeżeli wejdziemy na samą górę, to powinniśmy mieć stosunkowo ładny widok na kwadratową masakrę, chociaż troszeczkę przeszkadzać będzie pewnie ten... A nie, nie będzie przeszkadzać. Wszystko jest dobrze zrobione tak, żeby akurat się nie podpalić. I jest nawet całkiem fajny widok. Jeszcze się tutaj jeszcze raz przelećmy z wokoła, żebyście mogli e, zobaczyć, jak to wygląda. Od tyłu również jest to całkiem, całkiem dopracowane. Co prawda nie jest to idealnie symetryczne, jednakże pamiętajmy, że nasi uczestnicy mieli jedynie trzydzieści minut na tutaj stworzenie tego. E, Wybierzcie zwycięzców. W następnych igrzyskach budowania to przedstawię wam, kto został zwycięzcą na podstawie waszych komentarzy, tak jak poprzednio. Dla zwycięzcy czeka, dla zwycięzców czeka po pięć diaksów. Taką nagrodę dla nich przygotowałem, dla ka- każdy z uczestników dostanie pięć diaksów. Troszeczkę mnie to wyniesie, dwadzieścia diaksów piechotą nie chodzi. No ale co się nie robi dla fajnego eventu. No i to byłoby na tyle. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pomysły, co oni mogą zbudować w następnym evencie, to się nie krępujcie, po prostu napiszcie. I nasza kwadratowa masakra ma kolejne dwie stosunkowo ciekawe budowle na swojej mapie. I to byłoby na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!